Cześć, witam. Citroen C trzy jeden jeden benzyna. Auto ma problem z odpalaniem i przyspieszaniem. Jak już auto odpali i próbujemy przyspieszyć, auto gaśnie. Jeśli dotkniemy delikatnie, wprowadzimy go na obroty, jakoś się da jechać. Po mocniejszym wciśnięciu pedału gazu samochód gaśnie. Tutaj są błędy P zero dwa jeden pięć na usterkę głównego przekaźnika zasilania i to jest od zasilania układu paliwowego. Co za tym idzie? Co powoduje taki błąd? Taki błąd jest spowodowany prawdopodobnie, tak jak było w tym przypadku, usterką świecy zapłonowej, zbyt, zbyt, dużo, zbyt długą eksploatacją pojazdu na, na jednych świecach. Zaraz Wam tu wszystko pokażę, jak to wygląda. Świece są wypalone. Są zbyt duże przerwy na świecach. Co dalej jeszcze taki błąd powoduje? Konsekwencją tego błędu P zero dwa jeden pięć są dwa kolejne błędy na układ wtryskowy, na którykolwiek z wtryskiwaczy. Po prostu ten przekaźnik w momencie, gdy się pojawia jakieś przepięcie ze świecy, zwarcie, on wyłącza nam cały, cały układ, samochód gaśnie. No i wiadomo, konsekwencją tego dalszą są błędy innego typu. I teraz prosta naprawa, w sumie dziesięć minut roboty. Tutaj, tutaj jedyną słuszną receptą na to jest wymiana świec. Koszt nieduży, świeca kosztuje około dwunastu do trzynastu złotych. Jedyne co należy wiedzieć, to sczytać ze starej świecy oznaczenie, taką samą lub zamiennik do tej, którą mamy w aucie, zamówić, wymienić i auto powinno jeździć dalej, błędów raczej już nie będzie. Idziemy teraz do przodu, ja pokażę, jak to wygląda. A więc tutaj mamy nasz silnik jeden jeden benzyna, tu mamy nasze świece. I teraz tak, raz, że na świecy jest zbyt wysokie tutaj, zbyt duży odstęp, to jest jedna kwestia, ale drugą kwestią jest to, że któraś z tych świec może robić zwarcie i raczej ta druga opcja ze zwarciem powoduje nam owe błędy. No tutaj najprościej tak wymienić świecę, to nie jest duży koszt. Świeca powinna mieć nominalnie dziewięć dziesiątych milimetra odstępu. Nasza ma met, milimetr siedemdziesiąt. Zaraz tutaj szczelinomierzem pokażemy. Ustawmy sobie dopuszczalną wartość dla tej świecy.
Teoretycznie, jak podaje, jak podaje nam e, katalog, świeca powinna mieć dziewięć dziewięć dziesiątych przerwy. Proszę. Tyle powinno być. Mamy jeszcze raz, praktycznie jeszcze raz tyle. No naj, najprościej tak wymienić teraz świecę. Tutaj w tym aucie to pomogło i prawdopodobnie w większości aut z tego typu usterką będzie to samo. Tutaj były założone jeszcze oryginalne świece, prawdopodobnie albo we wczesnych aktach serwisowych były wymienione, albo jeszcze wcale nie były wymieniane. Jedna ze świec jest przepalona. Tutaj nie wiem, czy te, nie wiem, która to. Tak, to jest ta świeca, która ma największy, największą szczelinę. Tutaj rdzeń tej świecy jest, nie wiem, czy będzie widać na filmie, jest zgięty. Według, według norm dla świec do układów o układów wtryskowym ta, ta, ta przerwa powinna wynosić od zero przecinek sześć do zero przecinek siedem milimetra. Tam jeśli auto jest na gaźniku, tam ta wartość jest dużo większa, ale według tutaj tego, co pokazuje katalog i tego, co pokazuje producent, te świece, które były zamontowane w tym aucie, zdecydowanie odbiegają od norm. No tutaj wymiana świec pomogła. Raczej więcej szukać nie trzeba. Jeśli u Państwa pojawia się podobny problem, auto nie chce przyspieszać podczas gwałtownego wciśnięcia pedału, auto gaśnie, wyrzuca błędy na główny przekaźnik układu tutaj wtryskowego lub na elektromagnes wyłączenia silnika. Tak to te błędy tam się opisują. Prawdopodobnie tutaj przyczyna będzie właśnie albo w świecy, albo, albo gdzieś w cewce. Chodzi tu generalnie na chłopski rozum mówiąc, jest gdzieś przepięcie, jakieś zwarcie. Mam nadzieję, że tym krótkim filmem komuś z Was pomogę. Można to zrobić we własnym zakresie. dziesięć minut roboty. Klucz szesnaście, klucz dziesięć i, i to w sumie, w sumie wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym materiale.